Mimo zamknięcia okienka transferowego Milan cały czas szuka nowych wzmocnień. Wiemy, że zakontraktowany został junior, jednak cała sytuacja owiana jest tajemnicą. Prasie nie zostały przedstawione żadne fakty, a sam scout wyraża się bardzo ogólnikowo na temat zawodnika. Czy mamy do czynienia z przyjściem nowej, przyszłej gwiazdy do klubu?
Muszę przyznać, że mieliśmy sporo lików do zwiedzenia i na jednym z nich znaleźliśmy takiego zawodnika, którego dzisiaj mogę powiedzieć, że jest godny polecenia pierwszemu trenerowi A C Milan. Na pewno się nie zawiedzie.
Tak więc dziś w naszym zespole pojawi się nowa, młoda gwiazda. Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, witam was w kolejnym odcinku Kariery Milanem i na samym początku, jak zwykle, moje ogromne podziękowania za wasze zaangażowanie w tą serię. Powyżej pięćdziesięciu tysięcy wyświetleń, sześć tysięcy łapek w górę i niemalże tysiąc komentarzy. Oczywiście jest to mniej niż przy poprzednich odcinkach, ale tym razem pytałem wam, was się, gdzie wysłać skautów, tak więc też nie liczyłem na jakąś, ogrom- na jakąś ogromną liczbę propozycji, a wy po raz kolejny mnie zaskoczyliście. Mam nadzieję, że ten odcinek także wam się spodoba. Jeśli tak, to oczywiście wiecie, co robić. Zapraszam oczywiście do subskrypcji mojego kanału po więcej tego typu materiałów, a teraz rozpoczynamy, bo tak jak mówię, scout został wysłany i ma przynieść nam nowego, młodego, świetnego zawodnika, tak więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Oczywiście jest to element wykupiony z katalogu, ale myślę, że naprawdę fajny dodatek do tej serii. No i mam nadzieję, że będzie to ktoś, kto znacząco przyczyni się do, do, do gry w naszym klubie, bo nie chciałbym, żeby to był ktoś, kto wyląduje na ławce, bo albo będziemy mieli za dużo zawodników na tę pozycję, albo po prostu e, nie będzie się go dało używać, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało na początku. Oczywiście treningi dla naszych zawodników, e, no bo bez tego ani rusz, musimy ich rozwijać, mamy bardzo dużo młodych graczy, no i chcemy wbić ich jak najwyżej. Kownackiego chciałbym rozwinąć jak najszybciej do poziomu karty złotej, czyli siedemdziesiąt pięć, Nianga wbijemy na osiemdziesiąt, Donnarumma osiemdziesiąt pięć, Calabria także karta złota, a Bakayoko wywalimy stąd już, jak będzie miał osiemdziesiąt, bo mamy sporo zawodników, żeby ich dorzucić. Na kiedy przyjdzie nasz junior, jego także trzeba będzie trenować. Przed nami mecz z Sampdorią. Ten mecz pozwolę sobie przesymulować, ponieważ nie widzę większego sensu rozgrywania go, przynajmniej nie mam dzisiaj na to ochoty, bo czeka nas dziś duże spotkanie, e, które będziemy razem grali, więc spokojnie. E, mamy konferencje prasowe, jednak e, no, w sumie nie wiem, co powiedzieć na tych konferencjach, żeby to dobrze zadziałało zawsze i I myślę, że po prostu możemy pochwalić nasz zespół za poprzednie wyniki. Zobaczymy, jak to wyjdzie, aczkolwiek boję się to robić, żeby chłopaki nie spoczęli na laurach, ale mam nadzieję, że, że tak nie będzie. Sampdoria, Milan. To, co em, jest problemem, to to, że gramy na wyjeździe w Genui. To e, może nas zaboleć, ale zobaczymy. Linetti i Bereszyński w składzie, em, więc fajnie widzieć Polaków. Muriel i Quagliarella em, to są ci zawodnicy, którzy będą odpowiedzialni za strzelanie nam goli, ale na szczęście to my bierzemy się za strzelanie. Suso wpakował dwie bramki, ale pomiędzy tym jeszcze Linetty wpisał się na listę strzelców, ale najbardziej martwi mnie to, że Bakayoko przy swoim nazwisku ma plaster i to może okazać się naprawdę problematyczne. I wygramy ten mecz już bez problemu, ponieważ jest trzy do jednego jeszcze po karnym Deulofeu, ale no to mnie, to mnie martwi. Zobaczmy, jak to wygląda, jeśli chodzi o Belottiego. cztery miesiące. Na tyle stracimy tego zawodnika, tak więc to będzie naprawdę srogi problem. Ehm, mamy oczywiście e, Lapa, Lapadule, nie wiem, czy ja dobrze czytam to nazwisko, jeśli, jeśli źle, to przepraszam, on tutaj wskoczy obecnie, no bo Kownacki jeszcze nie jest na takim poziomie, żeby mógł być naszym podstawowym, żeby mógł być naszym podstawowym napastnikiem, no ale to jest oczywiście duży problem e, spowodowany kontuzją naszego podstawowego e, strzelca, no bo przypominam, jak dobrze radził sobie chociażby w meczu z Napoli, e, który ja rozgrywałem. Jeśli chodzi o ławkę rezerwowych, chciałbym gdzieś tutaj dać w ogóle tego Kuckę, bo wydaje mi się, że on jest warty wstawienia. I damy go sobie za sosę, wydaje mi się, że to jest najlepsze rozwiązanie. No dobrze, na razie zostawiamy to w ten sposób, niech zawodnicy się zregenerują, zobaczymy, kto będzie gotowy na kolejne spotkania. No i lecimy dalej. Zaraz też roześlę scoutów, tylko nie chcę tego robić do czasu, kiedy nie przyjdzie ten nasz junior. Kierunki oczywiście mi podaliście, więc to będziemy zaraz wykorzystywali. Ja po prostu czekam, żeby, żeby wrócił nasz scout, żebyśmy mogli zająć się tym. Jeśli chodzi o mecz z Lazio, tak prezentuje się nasza jedenastka i, i wydaje mi się, że tutaj większe zmiany nie są potrzebne. Chociaż damy zagrać, wiecie co, Aleksowi Iwobiemu, tylko pytanie, czy Deulofeu może zagrać jako nasz napastnik, czy nie ma takiej możliwości. A Suso? Też nie ma, więc damy Deulofeu z prawej strony i Alex Iwobi... Chociaż wiecie co, nie ma sensu go wciskać na siłę, nie rozumiem, po co ja to robię. Tamci zawodnicy grają dobrze, cała drużyna funkcjonuje świetnie, więc po prostu niech ci, którzy zasłużyli, wyjdą na Lazio, yy, no i myślę, że to powinno się skończyć nieźle. Gramy u siebie, zobaczmy, w jakim składzie przyjadą do nas Rzymianie, oczywiście jest Balde Diao, jest Immobile, jest Felipe Anderson, yy, no i nie ukrywam, że albo Brazylijczyka, albo Diao, nie pamiętam, przyznam szczerze, narodowości, bardzo chętnie bym wyciągnął do naszego zespołu, yy, ale jeśli chodzi już o sam mecz, prowadzimy jeden do zera, Suso po raz kolejny strzela dla nas gola, co oczywiście niewątpliwie mnie cieszy. No i jeszcze tylko dwadzieścia minut do końca tego spotkania, Biglia z żółtą kartką. No i czy te dziesięć minut ostatnie nam coś zmieni? Na szczęście nie. Tak więc kolejna wygrana na naszym koncie i to naprawdę mi się podoba, bo dzięki temu jesteśmy na miejscu drugim w lidze, tracąc jedynie dwa punkty do Interu Mediolan, e, mając tyle samo rozegranych meczów oczywiście, no ale to jest na pewno bardzo dobra informacja. Oczywiście bierzemy się teraz za szkolenie naszych e, zawodników, żeby jak najszybciej dobić tych poziomów, żeby już tu dać kolejnych, żeby móc ich wymienić. Kownacki wbija na sześćdziesiąt dziewięć, tak więc no, jeszcze może nie jest blisko tej karty złotej, ale powoli, powoli. Oczywiście ten proces także musi zająć trochę czasu, więc em, nie ma się co tutaj dziwić. Zobaczmy.
Jak to wygląda? Deulofeu jest zadowolony z ilości szans, które dostaje. Znaczy, ja nie ukrywam, że boli mnie to, ile muszę używać tego zawodnika, z tego powodu, że jest to gracz wypożyczony. I chyba sami rozumiecie, że nie leży to w moim interesie, żeby gracza, który nie zostanie u nas na stałe, ogrywać tak często, przede wszystkim biorąc pod uwagę to, że to jest cały czas całkiem młody zawodnik. E, wolałbym po prostu grać tutaj kimś, kto zostanie u nas na dłużej, no ale gra on tak dobrze, że nie pozostawia mi żadnych argumentów i, i, no, no, no i nie jestem w stanie tu go po prostu nie dawać. Chyba rozumiecie. Jak widzicie, skład jest gotowy. No i możemy, możemy lecieć na to kolejne spotkanie. Jedyna zmiana to Kucka wejdzie na środek pola, bo jak widzieliście, Montolivo już jest troszeczkę podmęczony, a to jest zawodnik nie najmłodszy, tak więc warto mu dać e, troszkę odpoczynku, żeby nie skończyło się to urazem, no ale przy, i przede wszystkim, żeby mógł być efektywny w środku pola. No i teraz e, jedziemy do Florencji, gramy z Fiorentiną. Nie było przed tym meczem konferencji prasowej, e, więc nie miałem żadnej szansy wpływu na moich zawodników, ale samo wystawienie gracza czasami wystarczy, bo jak widzicie, Kucka wstawiony do podstawowej jedenastki odpłaca nam się yy, strzeloną bramką w dziewięćdziesiątej minucie. Co prawda Kalinic potem odpowiedział w dwudziestej i mamy jak na razie remis jeden do jednego. Jest to spotkanie wyjazdowe, więc to także trzeba wziąć pod uwagę. Z naprawdę solidną firmą, yy, jaką jest Fiorentina, więc yy, tu może być problem nawet z wywiezieniem remisu, ale na szczęście Deulofeu po raz kolejny pewnie wykorzystuje jedenastkę i dzięki temu remisujemy w tym spotkaniu. Oczywiście czas przejść po raz kolejny do treningów, żeby nabić overall naszym zawodnikom. Zobaczmy, czy ktoś dostał cenę, a chociaż no tak średnio wam, chłopaki, idzie, tak średnio, ale Tiemoué Bakayoko wbił osiemdziesiąt, tak więc w tym momencie wywalimy go stąd, no i damy sobie tutaj kogoś, kogo chcemy wbić na poziom minimum, potem Francuz wróci oczywiście do tej naszej treningowej rotacji, no a my szykujemy się już na mecz z Sassuolo. Zobaczmy, są jakieś informacje w biurze, liczę, że to wreszcie jest, po, o, to jest wreszcie informacja od skauta, no i to mnie cieszy, słuchajcie, to jest moment najważniejszy w tym odcinku, ponieważ to jest nasza przyszła gwiazda, Hiszpan, S P O, jednak ja nie mogę go jeszcze wykorzystywać, ja jeszcze nie mogę go um, używać y, na, w meczach y, po prostu. Y, możemy go dać oczywiście do treningów, tak też wykonamy za chwilę. Y, po prostu wejdzie on w miejsce Tiemoué Bakayoko, y, no ale to mnie bardzo cieszy, bo w tym momencie możemy rozesłać dalej scoutów. Po prostu wcześniej nie chciałem tego robić, żeby przypadkiem ten zawodnik nam się gdzieś nie zgubił. No, no bo to by nie było najfajniejsze. No a jeśli chodzi o wasze propozycje dotyczące scoutów, słuchajcie, jak zwykle wykazaliście się niesamowicie. To jest tylko próbka komentarzy, które były na temat i, i które naprawdę mi się podobały, aczkolwiek nie do końca będę się do nich ustosunkowywał, bo patrząc ilościowo najwięcej z was chciało, żebym wysłał menadżer, żebym wysłał skauta do Włoch. Tam też go poślemy, żebym wysłał skauta do Polski, żeby szukać polskiego bramkarza. Tak też zrobimy. I żebym jednego ze skautów wysłał do jakiegoś kraju Ameryki Południowej. Nie do końca jestem przekonany, czy Brazylia jest najlepszym pomysłem, czy nie jest to zbyt oklepane, ale w sumie Patrząc na historię graczy właśnie z Brazylii, którzy grali w Milanie, chyba nie jest to najgorsza opcja. Tak więc zrobimy to w ten sposób. No i tak, jeśli chodzi o Włocha, tego oczywiście wyślemy do Włoch, no bo będzie najlepiej rozumiał ten kraj. Tak więc wysyłamy go do Włoch na sześć miesięcy. Wydaje mi się, że to będzie najlepszy okres, bo dziewięć czasami jest za długim czasem. Jeśli chodzi o zawodnika, którego szukamy, tu po prostu otwieramy, otwar- otwieramy otwartą szkółkę, chciałem powiedzieć, no ale chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Jesteśmy gotowi przyjąć każdego włoskiego zawodnika, więc to nam nie będzie przeszkadzało, jak to będzie wyglądało. Jeśli chodzi o Amerykę, no to tak jak mówię, Ameryka Południowa, tu przejdziemy sobie do Brazylii, e, tak samo na sześć miesięcy wyjedziesz do Brazylii. No i skoro Brazylia, Joga Bonito, czyli Technically Gifted, e, po prostu potrzebujemy kogoś uzdolnionego technicznie. Myślę, że Brazylia jest najlepszym miejscem, żeby go znaleźć. No i kolega z Rumunii wybierze się do naszej ojczyzny e, w rzeczywistości, bo przypominam, że w grze ja jestem tutaj Włochem, e, no ale jeśli chodzi o normalne realia, to oczywiście do Polski. No i tu poszukaj mi przez sześć miesięcy jakiegoś przyzwoitego golkipera. Tak więc skauci rozesłani, no a my możemy wracać do, em, do biura, bo tam czeka na nas jeszcze parę informacji e, i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Aha, to są informacje po prostu, jeśli chodzi o zawodników, którzy zostali wysłani. E, no nasz skład, słuchajcie, teraz patrzę, jest gotowy, no i my jesteśmy także gotowi na to, żeby zagrać z Sassuolo. Z tego, co mi się wydaje, przyjeżdżają oni do nas, tak więc jestem w miarę pewny o wynik. Tutaj nie będę ukrywał, że, że raczej nie ma innej szansy niż zwycięstwo, więc nawet pozwolę sobie pominąć, jak widzicie. Wygrywamy trzy do jednego, Suso z dwoma bramkami po raz kolejny i Deulofeu wpakował jeszcze jedną bramkę, em, w dobra, jeszcze jedną bramkę do siatki rywala. To co ciekawe, nasi skrzydłowi najmocniej angażują się w strzelanie goli. Oczywiście nie ma tego naszego egzekutora, e, który powinien być e, głównym, głównym kończącym akcję, e, no ale naprawdę jest to, jest to imponujące, ile bramek strzelają nasi em, boczni, boczni gracze. Tutaj oczywiście dodamy sobie e, tego młodego S P O. E, no i zobaczymy, jak, jak on się będzie rozwijał. Czekam, żeby Niang wbił osiemdziesiąt, żebyśmy jego także mogli stąd wyrzucić. E, no ale do tego momentu jeszcze chyba troszeczkę, troszeczkę nam zostało. Myślę, że nawet prędzej może się okazać, że Donnarumma wbije osiemdziesiąt pięć, patrząc na tempo rozwoju naszego bramkarza. E, dobrze, co nas czeka tutaj w biurze? Coś ciekawego. E, Sosa jest niezadowolony ze względu na czas, który spędza na boisku, ale słuchajcie, jakoś mnie to nie boli. Zupełnie nie pasują do mojej koncepcji gry. Dodatkowo jest on dosyć stary, ja wolę ogrywać tych młodszych, tych bardziej perspektywicznych zawodników. Jak widzicie, teraz też mamy przerwę em, dosyć sporą w rozgrywkach, co oczywiście mnie cieszy o tyle, że zawodnicy nam się zdążą zregenerować, podleczyć urazy, to jest naprawdę istotne. Dla kibiców nie jest to najfajniejszy czas, no bo to jest chyba przerwa reprezentacyjna, tak więc nie dostają wtedy największej ilości spotkań, ale za to, za to zawodnicy, ci, którzy nie jadą na kadrę, przede wszystkim myślę, że chwalą sobie tą chwilę oddechu, bo te sezony obecnie są naprawdę zabójcze.
Teraz czeka na nas Chievo Verona. Ten mecz także przesymulujemy spokojnie. W tym odcinku będzie rozegrane spotkanie, więc nie macie co się martwić. No ale na razie, zanim dojdziemy do tego szlagieru, jaki dzisiaj zobaczycie, musimy przejść przez te troszeczkę gorsze drużyny, jaką niewątpliwie jest Chievo Verona. Nie ma co ukrywać. No i zobaczmy. Skład naszych rywali nie jest zbyt imponujący, ale sam mecz na pewno do łatwych nie będzie należał, bo to my jedziemy do Werony, tak więc spotkanie wyjazdowe i one zazwyczaj niosą za sobą no, no problemy, szczególnie przy symulacjach. Jak widać, czterdziesta piąta minuta, czyli koniec pierwszej połowy i do tej pory nic się nie zmieniło. Jedynie Niang wszedł za Lapadulę. No i teraz już po siedemdziesięciu pięciu minutach nadal nie ma zmiany rezultatu. Szczerze cieszy mnie to do momentu, kiedy w osiemdziesiątej szóstej minucie nie straciliśmy bramki, którą strzelił nam Birsa. Tak więc niestety przegrywamy to spotkanie, ale jak widzicie, czeka nas konferencja prasowa. Tak więc zbliża się mecz, e, który będziemy grali. Zbliża się mecz, który, no, który jest jednym z tych, który jeszcze jakiś czas temu budził ogromne emocje. Ja jako menadżer Milanu, Milanu chciałbym wrócić do tego momentu, kiedy to, kiedy to, to spotkanie elektryzowało niemalże całą Europę. Tak więc zobaczcie, jaki jest nasz przeciwnik. Juventus. Tak jest, więc dziś zagramy sobie właśnie z naszymi wielkimi rywalami. To, co bardzo istotne, gramy u siebie, ale to ja rozgrywam to spotkanie, więc nie wiem, czy to będzie miało jakikolwiek wpływ. Wiem natomiast, że ja będę rozgrywał to spotkanie, więc panie Lapadula, wolę tutaj kogoś szybszego. Nie ma co się oszukiwać, tak więc Niang będzie naszym podstawowym napastnikiem w tym spotkaniu. Myślę, że także pozbędziemy się Suso, jeżeli tylko Alex Iwobi ma cztery gwiazdki. Niestety nie ma, Suso ma cztery gwiazdki, no to nie, no to Suso musi zostać. Środek pola na razie pozostanie bez zmian, bo jak widzicie kontuzjowany jest nadal Romagnoli, więc tutaj nie będziemy robili tego w ten sposób. Zostanie tu Rodriguez z Musacchio, Mattia De Sciglio i Abate będą zabezpieczali boki. Myślę, czy zrobić zmiany w środku, ale Kucką gra się tak dobrze, że nie ma tutaj żadnych możliwości. Słuchajcie, zrobimy dzisiaj sobie na to spotkanie polską ławkę rezerwowych. Zobaczymy, jak poradzą sobie nasi zawodnicy w tym spotkaniu właśnie wchodzący z ławki. Może to oni odmienią oblicze tego wielkiego meczu? Nie wiem. Czas zagrać. Oczywiście przed nami San Siro, Milan kontra Juve. Zobaczmy, jak będzie prezentowała się jedenastka naszych rywali, bo nie ma co ukrywać, że to interesuje mnie najbardziej. Widzę, że będzie Marchisio, bo on ma opaskę kapitańską. Juventus zajmuje miejsce drugie, my zajmujemy miejsce piąte. Ta jedna porażka kosztowała nas naprawdę bardzo dużo. Świetna oprawa zrobiona przez kibiców, to trzeba docenić, bo, e, no bo to myślę, że może pomóc nam w zwycięstwie. Ja pokazany przez kamery, bardzo mi miło, doceniam to. Player to watch to oczywiście Gigi Buffon, choć po drugiej stronie też jest Gigi. Zobaczymy, który będzie musiał wyciągać dzisiaj piłkę częściej z siatki. Jeśli chodzi o poziom trudności, em, gram cały czas na klasie światowej. Wygraliśmy z Napoli bardzo łatwo. Zobaczymy, czy tutaj się to powtórzy. Jeśli tak, no to zmieniamy na legendarny. Jak widzimy, em, jest Marchisio, jest Buffon, e, to jest nasza startowa jedenastka. Tutaj nie ma co do tego żadnych zaskoczeń, no bo wy, jako mój asystent, ją raczej znacie przed meczem. Trudno by było, gdyby było na odwrót. Ehm, tak więc to jest nasz skład. Zobaczmy, jak będzie się to prezentowało w przypadku naszych przeciwników. No fajnie, że się witamy, fajnie, że, e, że jest miła atmosfera, ale ja chcę zobaczyć, przeciwko komu my tutaj zagramy. Kolejne ujęcie na mnie, naprawdę realizator chyba przez tego pryszcza, co mi się tam na czole zrobił, e, bardzo mocno skupia się na mojej osobie. Słuchajcie, e, z tego co widzę nie ma żadnych zaskoczeń, nie ma żadnych nowych zawodników, e, przynajmniej z ujęć kamery, tak jest. E, nie widzę tutaj nikogo, kto mógłby nas jakoś zaskoczyć, bo przyszedł niedawno do klubu, tak więc zaczynamy. Okej, w tym meczu muszę być raczej gotowy na to, że Juve będzie starało się trzymać piłkę, tak więc po prostu ostro będziemy musieli próbować atakować ich z kontry, no i nie tracić w takich sytuacjach. Tu naprawdę posiadanie może odegrać kluczową rolę. Jak na razie ciągle przez te siedem minut starają się trzymać lewej strony, co jest dosyć ciekawe. Oj, teraz błąd, bo Gonzalo Higuain będzie miał miejsce, żeby uderzyć. No i na takie rzeczy muszę uważać, bo tutaj jeden błąd, stracony gol i jak oni się zamurują, no to... No to już Barcelona wie, że tego się nie da rozgryźć. Bakayoko do Nianga. Niang musi być naprawdę istotnym ogniwem w tym spotkaniu. On będzie musiał wybiegać, robić miejsce do grania. Jak na razie jest Deulofeu. Próba zejścia do środka. Deulofeu z prawa i nogi! No, Buffon tylko odprowadził piłkę wzrokiem. Tym razem po prawej stronie próbują rozegrać coś nasi rywale. Lichtsteiner. Piłka do Cuadrado, ten będzie chciał dorzucić, ale to nie powinno skończyć się źle, chociaż tam mój obrońca ściągnął piłkę Donnarummie. Jeszcze jest Khedira. No i po raz kolejny musiał interweniować teraz nasz bramkarz. No, dobre intencje miał zarówno bramkarz, jak i obrońca, ale tutaj całkowity brak komunikacji, rzut rożny dla naszych rywali. To może być naprawdę groźne. Zobaczmy, Bakayoko skakał, ale na szczęście to wystarczyło, żeby zatrzymać Higuaina. Ładnie wychodzimy teraz tą klepką z naszego pola karnego i już jesteśmy w, na połowie rywala. Tylko jest problem taki, że mam defensywny, żeby moi zawodnicy jednak pozostawali na pozycjach i nie było komu grać, ale teraz jest Niang, pierwsza nasza akcja. Co teraz zrobił Francuz? Czemu to nie wpadło do siatki? Jak fatalnie przestrzelił, no już na to to ja naprawdę nie mam wpływu, jeżeli mój zawodnik, mimo wszystkiego, że ja, mimo że ja robię wszystko dobrze, nie trafia do... Nawet w światło bramki, jeszcze rozumiem, że Buffon by to wyjął, ale on po prostu nie trafił w bramkę. Dobrze, Dybala, sprzątnęliśmy mu tą piłkę z główki, jest Kucka, Bakayoko przez środek do Bonaventury, Bonaventura do boku, Suso. Teraz tylko, żeby dobrze się rozpędzić i minąć Bonucciego. No nie tak chciałem to zrobić, ale e, mamy jeszcze stały fragment gry z tej sytuacji, więc może nie być w sumie najgorzej. Zobaczmy, jakby to rozegrać. Spróbujemy wrzucić piłkę bardzo głęboko za plecy obrońców. I w tym momencie powinno być ok. Jest Niang! Ależ teraz Buffon ofiarnie to obronił, bo piłka, miejsce, w które dostał piłką, na pewno nie było najprzyjemniejsze. Byliśmy naprawdę bliscy pokonania legendy e, włoskiej piłki, no ale niestety nam się to nie udaje i po raz kolejny Niang zawoli, zawodzi. Brak Belottiego jest niezwykle odczuwalny dla mnie w tym meczu.
Aleksandro spróbuje zagrać pewnie do Higuaina. Nie, to by był wybór z Ultimate Team, a to był ewidentny wybór z kariery. Na szczęście Donnarumma był tam, gdzie być powinien. No i tą interwencją kończy pierwszą połowę nasz bramkarz. Zobaczmy, jak wyglądają statystyki. Ja miałem dwie naprawdę mega klarowne sytuacje, których nie udało się wykorzystać, ale ogólnie trzeba przyznać, że spotkanie całkowicie na korzyść Juventusu. Mimo że są gościa, gośćmi, tym razem się nie przejęzyczę, yy, no to oni mają więcej, piłkę, więcej piłki przy nodze, to oni mają większe posiadanie. No zobaczymy, zaraz będziemy robili jakieś zmiany, żeby tutaj spróbować troszeczkę odwrócić rolę, albo po prostu strzelić gola, bo oni mogą mieć piłkę, bylebym ja tutaj wygrał. Jak na razie Deulofeu do Bakayoko, jeszcze raz do Hiszpana zagramy Deulofeu, ale raczej nie będzie miał tej piłki. Jeszcze tam ktoś się pogubił, no i nic z tego nie wyszło. Okej, czas zrobić zmiany. Niang lepiej sobie zdecydowanie radzi na skrzydle niż na napadzie, tak więc przerzucimy go chyba na bok. No i w tym momencie czas dać szansę młodemu Kownackiemu. Zobaczymy, jak nam się za to odpłaci. W środek pola przydałoby się także wprowadzić jakiegoś zawodnika i wydaje mi się, że Bartolacci będzie tutaj najlepszym wzmocnieniem, bo Tiemoué Bakayoko ewidentnie nie ma swojego dnia. To się zdarza, można to wybaczyć zawodnikowi, no ale trzeba też po prostu to stwierdzić i, i zdjąć go z boiska, no bo potrzebujemy tutaj nowych sił, świeżości, no, no, no i kogoś po prostu z lepszą dyspozycją w danym terminie. Jest Kownacki, nie wiem czemu on ma numer dziesięć, to jest moje niedopatrzenie, potem sobie oczywiście to zmienimy, bo jest to mało prawdopodobne, że on taki numer dostał, ale zobaczcie, jak ładnie teraz rozprowadzona ta akcja, Deulofeu, wrzutka, Kownacki tam nadbiegał, ważne, żeby ktokolwiek to przeciął, niestety to się nie udało, Kucka od razu idzie na krótki pressing, żeby spowodować błąd rywala, no i to się udało, tylko że, że to odegranie do Deulofeu było naprawdę, naprawdę niecelne i już kontra dla moich przeciwników, Boga na skrzydle, ale teraz Rodriguez go skasował. No i to jest pytanie, czy bronić wyniku, czy próbować zdobyć trzy punkty? No i teraz pojawia się pytanie, czy bronić wyniku, czy próbować zdobyć trzy punkty. Słuchajcie, damy Deulofeu do środka, może tamto jego tempo jeszcze bardziej się nam przydać, Bonaventura zejdzie na S P D, a my wprowadzimy sobie tutaj Alexa Iwobiego. Może to doświadczenie nabyte w Arsenalu e, spowoduje, że e, będziemy w stanie przechylić tą szalę zwycięstwa. Jednak nie wprowadzałem Kapustki w tym meczu, e, no bo żeby wymieszać to doświadczenie z młodością, którą dodaję na boisko, chyba sami rozumiecie, a Kapustka jeszcze w tym momencie będzie chyba troszeczkę za wolny, żeby tutaj em, rozbujać to skrzydło. Wiem, że Iwobi też nie jest najszybszy, ale tu dribbling jest dużo lepszy u Nigeryjczyka. Em, dobrze, jak na razie jest Niang ten, który mógł wygrać nam to spotkanie, ale przy, tego nie zrobił. Przedziera się w pole karne rywala Niang, no ale to jest Chiellini, ale mimo wszystko jeszcze zbieramy tą piłkę, która miała pójść do Deulofeu, nie poszła, ale teraz jest Hiszpan, Deulofeu zablokowany, ale jeszcze jest piłka, jest Bonaventura, Kownacki przekłada, Kownacki do lewej nogi, ale teraz skiksował. No po tej sytuacji aż mi się aparat rozładował, więc pewnie momentu, w którym łapałem się za głowę, nie widzieliście, ale ważne jest to, że było widać, co zrobił nasz napastnik. No szkoda, że nie trafił czysto w piłkę, bo mógłby zostać bohaterem tego meczu.
E, no tak się nie stało. Zbliżamy się do najgorszej minuty w karierze, czyli dziewięćdziesiątej. Tu mogą być problemy. E, gra wyjęła mi Rodrigueza bardzo wysoko, ja już go tam odprowadzam, żeby, e, żeby nie zostawiał luk w obronie. Alex Iwobi, gdyby tam się udało przejąć, niestety tak nie było, jest Boga, e, który odpycha bez problemu De Sciglio. To było naprawdę ciekawe. E, piłka jeszcze do Marchisio, musimy to wygrać do... Dobrze, Jezus, moje serce. Dawaj Abate, jedna dobra piłka za ich plecy i mamy wygrany mecz, gdyby nie to, że właśnie się skończył. Tak więc remisujemy u siebie z Juventusem po naprawdę emocjonującym spotkaniu, w którym Juve miało więcej sytuacji e, ogólnie, ale wydaje mi się, jeśli chodzi o te klarowne, to my mieliśmy e, naprawdę dogodniejsze. No szkoda, że nic się z tego nie udało więcej wyjąć, no ale jeden punkt przygarnę e, i tu nie ma co do tego wątpliwości. Słuchajcie, graliśmy z Juventusem, więc nie można narzekać na remis. Przynajmniej patrząc na obecną formę naszej drużyny, bo za jakiś rok, dwa to my powinniśmy być faworytami w tych spotkaniach. E, jeśli chodzi o tabelę, e, pozwoliło nam się to wspiąć na miejsce numer cztery. Ha, ha, ha. E, no ale cały czas mamy kontakt, słuchajcie, bo Inter, e, Inter już jest trochę poza zasięgiem, ale my bijemy się o miejsca jeden trzy. E, tak więc do Sampdorii tracimy jedynie dwa punkty, a biorąc pod uwagę to, że to jest Sampdoria, czyli zespół, który raczej poślizgnie się prędzej czy później, nie jest najgorzej. Tak więc trzeba liczyć na to, że będziemy robili swoje, a że oni po prostu sami odpadną z tego wyścigu. Calabria jak na razie nie odpada em, i, i wbija kolejną ocenę ogólną. Tak samo Kownacki ma już poziom siedemdziesiąt. Przypominam, że tego pana rozwijamy na poziom siedemdziesiąt pięć. Em, no i zobaczmy, jak wygląda e, tutaj sytuacja, jeśli chodzi o konferencję prasową. Gramy teraz z Genuą. E, wydaje mi się, że moi zawodnicy mogą zostać po raz kolejny pochwaleni. Naprawdę te wyniki obecnie są całkiem przyzwoite i ja jestem z nich zadowolony. Tak więc zobaczmy, jak moja ocena ich dyspozycji wpłynie na właśnie to spotkanie. Gramy na wyjeździe, więc y, to jest naj, najgorszy element tego wszystkiego. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Y, w ich składzie nie spodziewam się nikogo ciekawego. Jedyne, na co można zwrócić uwagę, to miejsce bramkarza, ponieważ tam był y, Perinna, ale jak widzicie, już nie znajduje się w tej jedenastce Pandew. Cieka- ciekawe, czy to jest ten Pandew, który grał w Napoli. To nie jest ważne. Ważne jest to, że jak na razie przy, remisujemy do pierwszej połowy, a przypominam, że ostatnio taki rezultat skończył się straceniem bramki w okolicach osiemdziesiątej którejś minuty, ale to my zdobywamy gola. Mattia De Sciglio, sześćdziesiąta piąta minuta. Bardzo mi się to podoba. Rodriguez nie trafił na szczęście, znaczy niestety rzutu karnego, ale na szczęście nie skończyło się to dla nas tragicznie e, i wygrywamy. Trzy naprawdę niezwykle cenne punkty wywiezione z wyjazdu, które pozwoliły wskoczyć nam na trzecie miejsce w tabeli. Tak jak mówię, Sampdoria wywaliła się już w pierwszym momencie, e, nie zdobywając trzech oczek e, i, i w zasadzie nie zdobywając żadnego punktu, ponieważ przegrali po prostu swoje spotkania, a na nas czeka teraz Pescara. E, no i ciekawy jestem, jak będzie wyglądało to spotkanie. Dostajemy raport, jeśli chodzi o kontuzję Romagnoli. Będzie mógł powrócić do naszej jedenastki, to jest naprawdę Istotne z tego powodu, że wtedy Rodriguez będzie grał z lewej strony, tak więc e, troszeczkę jeszcze poprawi to nasz skład, jeśli chodzi o defensywę, no ale u nas największym problemem jest obecnie brak e, napastnika w postaci Cibelottiego. To jest, to jest nasza największa bolączka. Do jedenastki powróci także Montolivo, ponieważ z nim na boisku nasz skład przy symulacjach gra lepiej z tego powodu, że to jest urodzony lider i e, myślę, że to ma naprawdę duży wpływ. Kapustka e, zejdzie na rzecz Nianga, jeśli chodzi o środek, jeśli chodzi o ławkę rezerwowych, i Fernandesa gdzieś bym wcisnął, bo on ma dosyć wysoką ocenę ogólną. No i Cassi, na razie on odpadnie. Myślę, że tego gościa w ogóle wypożyczymy na krótko, bo ze względu na dosyć szeroką kadrę, którą cały czas mamy, no on się nie łapie, a fajnie, żeby chłopak się ogrywał. Tak więc myślę, że na, w zimowym okienku transferowym on zostanie na krótko wypożyczony. My teraz symulujemy spotkanie z Pescarą, które rozgrywamy u siebie na wyjeździe, tak więc, znaczy u siebie na wyjeździe, Boże. Rozgrywamy u siebie, nie na wyjeździe, tak więc pominę, bo tu wygramy na pewno trzy do zera. Suso i Rodriguez wpisują się na listę strzelców. No i dzięki temu nasza sytuacja wygląda naprawdę przyzwoicie. Mamy punkt przewagi nad Lazio, trzy punkty przewagi nad Romą, trzy punkty przewagi nad Fiorentiną, Sampdorii już nawet nie widać, zresztą zobaczmy sobie pełną tabelę, e, więc wygląda to wszystko naprawdę całkiem, e, całkiem przyjemnie. Do Juventusu tracimy jeden punkt, ale e, warto zwrócić uwagę na to, że stara dama ma jeden mecz zaległy, tak więc tu jeszcze wiele może się zmienić, raczej nie zakładam tego, żeby mieli nagle przegrać. Jeśli chodzi o sezon, zobaczmy, w którym momencie się znajdujemy. Teraz kończymy ten miesiąc i następnie e, mamy już, już tylko dwa miesiące do okienka transferowego. Tak więc to będzie kolejny odcinek, w tym to było na tyle. Słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się podobało. E, wiem, że nie było transferów, no ale nie w każdym odcinku możemy robić transfery. Napiszcie, co sądzicie o naszym młodym zawodniku. E, napiszcie, czy myślicie, że też nasi skauci są w stanie wyłowić jakieś ciekawe gwiazdy. No i muszę przyznać, że słyszałem o plotkach transferowych, jakoby Zlatan Ibrahimowicz wcale nie był taki szczęśliwy z pobytu w Manchesterze United i mówi, że pod koniec kariery chętnie przeniósłby się do A C Milanu, ale ja nie wiem, ta prasa pisze różne rzeczy, zobaczymy, co z tego wyniknie. To był Koza, kanał Koza Sport, na razie, piona!